Hejka wszystkim, z tej strony Pola Amelia i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym nauczę Was kochać siebie, nauczę Was być mega pewnymi siebie, nauczę Was, jak nie przejmować się opinią innych, jak przestać się porównywać do innych ludzi i jak ogólnie robić to, co chcecie, nosić to, co chcecie, wyglądać jak chcecie, bez myślenia, co ktoś o tym powie, co ktoś sobie pomyśli. I jeżeli Ty dzisiaj wysłuchasz wszystkiego, co mam Ci do powiedzenia i zastosujesz te rady w życiu, to w ogóle nie ma takiej opcji, że Ty za kilka miesięcy nadal będziesz zakompleksiona, nadal będziesz się przejmować tym, co ktoś powie o tobie. No jakby to w ogóle nie ma takiej opcji. Także słuchajcie do końca. <laughs> Także przygotuj się na zmianę w postrzeganiu siebie o milion stopni. Po pierwsze, nie ma znaczenia, jak wyglądasz, ważne jest to, jak myślisz, że wyglądasz. I dowodem na to jest to, że jest naprawdę bardzo dużo ładnych osób, które uważają, że są brzydkie, które unikają jakichś spotkań, różnych wydarzeń, bo mają tyle kompleksów, że to ich ogranicza na wielu polach w życiu. I te piękne osoby widzą siebie jako nieładne. Więc co z tego, że one są ładne dla osoby trzeciej, skoro same uważają, że nie są ładne? I to jest dowodem na to, że nieważne jak się wygląda, ważne jest to, jak czujesz, że wyglądasz. I teraz ktoś może powiedzieć, że ale jak ja mam się czuć dobrze, skoro mam lustro i widzę, jak wyglądam? To teraz bierzesz to lustro i wykorzystasz je do afirmacji. Codziennie przed lustrem będziesz stać i będziesz sobie mówić rzeczy, które potrzebujesz usłyszeć. I jeżeli nikt ci nie mówi, że jesteś piękna, to powiedz to sobie sama. Codziennie przed lustrem sobie stawaj i mów: jestem piękna, jestem zarąbista, jestem silna, jestem bla bla bla. Wszystko, czego potrzebujesz usłyszeć. I to po prostu sobie mów. Ty utrwalasz sobie w głowie obraz siebie tym, co do siebie mówisz. I swoimi myślami ogólnie kreujesz obraz siebie w głowie i to, jak sama siebie postrzegasz. Powtarzam, ty sama kreujesz obraz siebie, powtarzając sobie różne rzeczy w głowie albo na głos. Więc przestań powtarzać, że jesteś głupia i brzydka i zacznij zastępować to tym, że jestem mądra, jestem ładna. Po prostu nie powtarzaj sobie rzeczy, których nie chciałabyś utrwalać. I zacznij się skupiać na tym, co lubisz. Na przykład zacznij mówić: o, ale mam ładne oczy, o, ale mam ładne usta, o, ale mam ładne włosy. Po prostu im więcej rzeczy zaczniesz chwalić w samej sobie i doceniać, tym więcej ich będziesz zauważać, że wow, jednak to jest w sumie ładne i tak dalej. A jeżeli nie wiesz, co masz do siebie mówić, to wpisz sobie po prostu w YouTube'a afirmacje na poczucie własnej wartości albo na pewność siebie i tak dalej. Ja tak zaczynałam, bo ja też w sumie nie wiedziałam, jak wejść w ten temat i po prostu sobie wpisałam afirmacje i ich słuchałam przez w sumie długi, długi czas, za, aż, aż mi się samo to po prostu nie utrwaliło w głowie i przychodziło mi z automatu. Kolejna sprawa, zrozum, że nie jesteś swoim wyglądem.
To, w jakim aktualnie jesteś stanie, to za ile pieniędzy masz aktualnie na sobie ubrania, nie określa Twojej wartości. To nie determinuje osoby, jaką jesteś. Nieważne, czy jesteś w dresach, czy jesteś odwalona jak na imprezę, Ty masz się czuć tak samo dobrze. I do tego właśnie dążysz, bo ja tak mam i ja to osiągnęłam. I to znaczy, że Ty też to możesz osiągnąć. Wygląd to są głównie geny i wiadomo, że my mamy wpływ, możemy zmienić niektóre rzeczy, ale i tak at the end of the day zmywamy ten makijaż, spinamy włosy i jesteśmy w dresach, więc to nie może być tak, że nasze, nasza pewność siebie wyparowuje razem z tym, że zdejmiemy z siebie ubranie albo że zmyjemy makijaż. To po prostu nie może tak być. Ty musisz zaprogramować swój mózg tak, żeby on wiedział, że ty cały czas jesteś zarąbista, okej? Cały czas. Bo my w środku mamy najwięcej wartości i wiadomo, że w tych czasach wygląd jest bardzo ważny i tak dalej, ale nadal nie jest najważniejszy. Kolejna sprawa, jak przestać porównywać się do innych ludzi. Ja od Was mega często dostaję wiadomości w stylu: widzę te wszystkie dziewczyny na Instagramie i czuję, że nie jestem ładna, albo ja czuję, że jestem dużo brzydsza, bla bla bla. Jeżeli patrzycie się na te zdjęcia i siedzicie i się dołujecie, bo przyznajcie się, że tak robicie. Jeżeli siedzicie i patrzycie na te zdjęcia i myślicie sobie, o, ja chciałabym jej nogi, ja chciałabym jej włosy, bla, bla, bla. To są zdjęcia, które są wybrane naprawdę z wielu, wielu zdjęć. To są zdjęcia, które są pozowane. W dziewięćdziesięciu procentach to są zdjęcia, które są pozowane, przerobione i nad którym pracowała nawet nie jedna osoba, tylko więcej. Bardzo często byście się zdziwili. Ja nie mówię teraz, że macie dać unfollow wszystkim ładnym osobom na Instagramie, bo czyjeś piękno nie umniejsza twojemu, ale chodzi o to, żeby cały czas się nie karmić tymi przerobionymi, cudownymi zdjęciami, bo to nam się utrwala w głowie, te obrazy, i później jak widzimy siebie w stanie, w stylu bez makijażu i tak dalej, z niedoskonałościami, mamy sobie, kurde, ja w sumie nie widziałam czegoś takiego na Instagramie, to na pewno nie jest normalne, na pewno jest coś ze mną nie tak. Ale nawet jak widzicie kogoś ładnego w realu, to najprawdopodobniej nie wiecie o nim nic oprócz tego, jak wygląda. Czyli ta osoba może być nieszczęśliwa, może być chora, ta osoba może być samotna, może nie wiem co, cokolwiek, jakby nie życzymy jej oczywiście tego, ale chodzi o to, że nie, nie znasz jej historii i ta osoba może mieć w ogóle więcej kompleksów niż ty, mimo że uważa, że jest idealna. I teraz ktoś powie, no ale ja i tak wolałabym wyglądać ładnie. I to jest case e, płakania w Ferrari i płakania w maluchu, czyli e, no ale wolę płakać w Ferrari niż w maluchu. To są cały czas te same łzy. Tak samo jak ta osoba, mimo że wygląda inaczej niż my, wydaje nam się, że wygląda lepiej niż my i tak dalej, ta osoba odczuwa tak samo. Ta osoba czuje tak, tak samo ból, czuje tak samo samotność, czuje tak samo smutek. Jeżeli mi nie wierzycie, to zamknijcie oczy i po prostu pomyślcie sobie, że jesteście jakąś tam modelką, jakąś gwiazdą i nie wiem, uszczypnijcie się. I czujecie to tak samo, więc Wygląd nie ma znaczenia, jeżeli czujesz się źle. Wygląd nie ma znaczenia, jeśli czujesz się dobrze. Wszyscy czujemy bardzo podobnie. Jak zmienić swoje myślenie na takie, które po prostu nam ułatwia życie? Zrozum, że ty w większości przypadków kreujesz swoją rzeczywistość w twojej głowie. Czyli jak coś się wydarzy, to nie do końca znamy przyczynę, nie do końca znamy, no tak naprawdę w ogóle nie znamy przyczyny, w ogóle nic nie znamy i możemy sobie dorobić historię. I my na tą historię mamy wpływ. Czy sobie stwierdzimy, że o Boże, oni się ze mnie śmiali na pewno, bo myślą sobie, że jestem brzydka i tak dalej. Albo możemy sobie powiedzieć, że pewnie coś zobaczyli tam, nie wiem, śmiesznego i tak dalej, albo uśmiechnęli się, bo jestem ładna. Jakby zacznijcie myśleć na swoją korzyść, jakby dlaczego mie- mielibyśmy myśleć dla, na naszą niekorzyść, skoro mamy na to wpływ. I jak ja się Was spytałam na Instagramie, możecie zresztą wbijać, jak ja się Was spytałam na Instagramie, co najczęściej sprawia, że czujecie się niepewne siebie, to po odpowiedzi wygląd i rzeczy z tym związane, bardzo często pojawiała się odpowiedź, że przechodzić, że wchodzicie do klasy i się z Was śmieją, albo przechodzicie obok jakiejś grupki dziewczyn i się czujecie insecure. Więc teraz Wam dam radę złotą. Włącz myślenie, no i co? No i co z tego? No i co z tego? Coś Ci nie wyszło? No i co? Ktoś coś szepnął? No i co? Ktoś się zaczął śmiać z ciebie? No i co? Jakby pozwólmy sobie być trochę cringe'owym czasami, pozwólmy na to, że coś nam może nie wyjść, pozwólmy sobie na to, że nie jesteśmy perfekcyjni, bo nie jesteśmy, nikt nie jest. Przestańcie brać wszystko tak do siebie, bo jak się nad tym zastanowicie, to to totalnie nie jest wasz problem. Jakby kompletnie. Wiesz, jak ta osoba, która tak bardzo czuła potrzebę sprowadzenia cię trochę niżej, żeby poczuć się lepsza, nie lubi siebie? Bardzo. Więc przestań rozmyślać, zastanawiać się pięć godzin nad tym, dlaczego ktoś zrobił tak. Nie obchodzi cię to. No i co z tego? Popularne jest mówienie, że a przynajmniej mają temat do rozmowy, przynajmniej mają o czym rozmawiać dzięki mnie, ale jak się w to wgłębimy, to nikt, kto też miałby odwagę zrobić to, co ty zrobiłaś, nie powie, że o, coś tam, coś tam. Na przykład, jeżeli ty poszłaś do sklepu, to nikt nie będzie o tym opowiadał. Ktoś będzie opowiadał o rzeczy, która w jakiś sposób go ruszyła. Na przykład, załóżmy, ty ubrałaś jakiś fajny outfit, powiedzmy ciekawy, i ktoś cię obgada. To znaczy, że to w tej osobie poruszyło coś i najprawdopodobniej to świadczy o tym, że ona na przykład nie ma odwagi te, tego zrobić. No bo gdyby miała odwagę zrobić coś albo cokolwiek, to nie czułaby potrzeby rozmawiania o tym. Po prostu. Serio, niech oni sobie opowiadają, co chcą, mówią, co chcą. Jakby na, nas to nie interesuje. Dla, dlaczego miałoby to nas to interesować? Jeżeli przed ubraniem jakiegoś outfitu, albo przed zrobieniem jakiejś fryzury, albo przed wyjściem z domu bez makijażu, albo przed zrobieniem czegokolwiek, Powstrzymuje Was potencjalna myśl w głowie potencjalnego człowieka, którego potencjalnie spotykacie na swojej drodze, to jesteście w mega niebezpieczeństwie, bo wtedy oddajecie całą moc na zewnątrz. I nawet jeżeli ta osoba wygłosi opinię na ten temat i powie, o jak ona się ubrała, albo o jak ona wygląda, bla bla bla, was to nie obchodzi, bo jakby dlaczego miałoby was to obchodzić? Jakaś opinia czyjaś, jakby jedyna opinia się liczy twoja. Jeżeli ty się dobrze w tym czujesz, go for it. Bo czy ty od czyjejś uwagi dostaniesz zawału i po prostu zejdziesz z tego świata? Albo od czyjejś myśli, nie wiem, dostaniesz zawału, zejdziesz z tego świata? Nie, jakby nic się nie stanie. <laughs> Bo pamiętaj, że to ty nadajesz słowom moc, które są kierowane w twoją stronę. Jeżeli ktoś ci coś powie niemiłego i ty mówisz, o Boże, a mnie to zabolało, po prostu co ja teraz zrobię? To nadajesz temu moc. A jeżeli ktoś coś powie i ty powiesz, no okej, to nie było miłe, ale jakby rozumiem, że każdy ma wolną wolę i może mógł to powiedzieć, ja nie muszę się tym przejmować, bo ja znam swoją wartość. Prawdziwa pewność siebie. A więc jeżeli jesteś prawdziwie pewna siebie, to fakt, że ktoś powie, że jesteś brzydka, albo że jesteś głupia, albo cokolwiek, nie zmieni, że ty nagle będziesz niepewna siebie, bo pewność siebie wychodzi ze środka, z naszej głowy. Twoja pewność siebie nie może być oparta na tym, jak ty wyglądasz danego dnia, czy masz ładne włosy, czy masz brzydkie włosy, czy jesteś w makijażu, czy bez. Po prostu to musi wychodzić ze środka i to nie może być oparte na tym, co jest z zewnątrz, albo na tym, co ci ktoś powiedział dzisiaj, że jeżeli twój chłopak ci dzisiaj skomplementował, to jesteś super, że aha. A jeżeli cię nie skomplementował, albo jeżeli ktoś ci w internecie napisał, że jesteś brzydka, to ty jesteś jak hmm. Bo to musi być twoje przekonanie, że ty jesteś wspaniała, a nie nikogo innego. Niech oni się zajmą sobą, co nie? Bo w momencie, kiedy ty oddajesz innym władzę, czyli oddajesz swój humor, swoje poczucie wartości innym i temu, co oni powiedzą o tobie, to stajesz się taką kukiełką. I ty jesteś taką kukiełką w rękach randomowych ludzi i oni tobą sterują, mówią, a jesteś ładna, a, a jesteś brzydka. I ty, i ty się czujesz tak, jak ktoś ci powie. No, to ty powinnaś mieć władzę nad swoim życiem. Tylko ty. Pewność siebie to jest zaleta, bo jeżeli ty znasz siebie w stu procentach i lubisz siebie, i akceptujesz siebie, i kochasz siebie, to ludzie, którzy cię znają w trzydziestu procentach albo cię wcale nie znają, to myślą sobie, że kurde, ona musi być naprawdę fajna, jeżeli zna siebie najlepiej i mimo to siebie uwielbia. I ludzie mylą pewność siebie z byciem narcystycznym i bycie narcystycznym i ogólnie narcyzm to jest zaburzenie osobowości, a pewność siebie to jest cecha, która ułatwia życie i niestety w obecnym świecie jest bardzo ciężko bez niej przetrwać, dlatego was jej chcę nauczyć. Też ważne jest to, że nie chodzi o to, żeby być lepszym od innych, chodzi o to, żeby nie czuć się gorszym i żeby specjalnie nie zaniżać sobie, żeby ktoś się poczuł lepszy, bo według mnie wszyscy jesteśmy równi.
Wszyscy jesteśmy równi. Pewność siebie ogólnie jest mega atrakcyjna i ludzie ją wyczuwają, ludziom imponuje pewność siebie. Kolejna sprawa to leczenie kompleksów i żeby zmniejszyć kompleksy, ja polecam wychodzić ze strefy komfortu. Czyli jak na przykład waszym kompleksem jest wasza cera, to wyjdźcie z domu bez makijażu. Przełamcie się. To naprawdę jest tylko takie straszne w waszej głowie. Jeżeli waszym kompleksem są wasze nogi, które według was są grube, na pewno nie są, ale według was macie grube nogi, to załóżcie spódniczkę albo spodenki i wyjdźcie z domu. I zobaczycie, że to nie jest takie straszne, że to, to jest tylko w waszej głowie, bo nasze kompleksy w naszych głowach są największe i my się nad nich skupiamy, my je, my je cały czas widzimy, a osoby trzecie najprawdopodobniej tego nawet nie zauważają. Jeżeli cały czas ukrywamy to, czego nie lubimy, to ten kompleks rośnie i rośnie w naszych głowach i staje się coraz gorszy, coraz głębszy, coraz większy. Jeżeli skupiamy się na kompleksach jako na jedynej rzeczy, którą ludzie w nas widzą, tak naprawdę tyle życia nas omija, bo rezygnujemy z różnych spotkań, bo na przykład tego dnia mamy brzydką cerę, albo no tego typu rzeczy. I jak myślimy o wystawianiu swoich kompleksów na światło dzienne, to myślimy, że Boże, wszyscy to zauważą, wszyscy się mną śmiać, ja w ogóle zostanę publicznie, e, nie wiem, upokorzona. Tak naprawdę wszystko byłoby tak samo, jakbyś tego nie pokazała. Czyli jakbyś wyszła w makijażu, byłoby wszystko tak samo, byś sobie szła, byś wsiadła w metro, byś poszła do sklepu, tak samo by cię obsłużyli. Naprawdę nam się wydaje, że takie rzeczy mają wpływ, ale nie mają. Ja to tyle razy testowałam, tyle razy po prostu wyglądałam jak menelica, naprawdę, i wychodziłam z domu i jakby nic się nie zmieniało w tym, jak wychodziłam totalnie odwalona, więc naprawdę, a nawet jeżeli ktoś by coś powiedział złego na temat czegoś tam, jakiegoś waszego kompleksu, to trudno, co z tego? Co z tego? Najwyraźniej to też jest kompleks tej osoby. Bo bardzo często widzimy to, co widzimy w sobie. To byłoby wszystko w tym filmiku. Ja mam nadzieję, że Wam pomogłam. Jesteście moimi besties i you go girl! Ja kibicuję Wam bardzo mocno. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. <laughs> Pa!